Dzień dobry, nazywam się Maciej Klósak. Dzisiaj powiem troszkę o podwyżkach w Ostrowskim Zakładzie Ciepłowniczym, czyli że za nasze ciepło w większości będziemy płacić dużo, dużo, dużo więcej. Ta podwyżka, jak kolejna, przeszła trochę niezauważona. Było mało szumu, bo dużo szumu było wokół otwarcia fontanny w, te, w tym czasie tej za siedemset tysięcy złotych. Natomiast całą winę za tą podwyżkę na jednej z sesji Rady Miejskiej pan prezydent Urbaniak, kiedy zgłaszałem ten problem wraz z, z, z panią radną Klimek, zgonił na zły Urząd Regulacji Energetyki. Zostałem pouczony, że się nie znam, że powinienem o tym wiedzieć. No a potem się okazało, że guzik prawda. Oczywiście prezydent nie miał żadnej racji, bo te, te elementy, o których mówiliśmy, które są drastyczne, czyli jakaś y, nie wiadomo skąd opłata za odczyt licznika na poziomie czterdziestu złotych y, za miesiąc, nie z gruchy, nie pietruchy, nie jest żadnym wymysłem U R E, a jest wymysłem naszej spółki, nad którą pośrednio, jednoosobowo y, nadzór sprawuje pan prezydent Jarosław Urbaniak. Także panie prezydencie, do szkoły, do nauki, nauczyć się, co robi U R E, a co robi O Z E, który pan kontroluje albo nie. Bo, co się okazuje, musiał się znaleźć koziołek ofiarny, no i podjęto próbę usunięcia prezesa. W następnych odpowiedziach na interpelację już tylko pan pisał, że to prezes jest zły, to prezes jest odpowiedzialny. Szanowni Państwo, mam związek ze spółkami komunalnymi, czy miałem paręnaście lat temu i w tej historii komunalki ostrowskiej pierwszy raz się zdarzyło, żeby prezesa nie odwołać. Opór, żeby odwołać dobrego prezesa, był tak duży, że nawet z nim sobie nie poradził początkowo prezydent miasta, Jarosław Urbaniak. No w końcu go, go wyrzucił, no i zgonił jakby całą winę za, za te podwyżki, za które sam odpowiada, na, na, na pana, pana byłego prezesa. Mnie niepokoi jeszcze jeden fakt i przeciwko niemu chcę tutaj mocno zaprotestować, a mianowicie dosyć wojny wewnątrz platformerskiej na poziomie komunalnym w Ostrowie Wielkopolskim, bo to jest kolejna osoba z najbliższego otoczenia Platformy Obywatelskiej pana prezydenta, którą pan prezydent wyrzuca w ramach jakiejś tam rozgrywki politycznej wewnątrz Platformy. I nie chciałbym, żeby w moim mieście wojna jednej z partii politycznej, dużej, dużej, niedużej, odbywała się kosztem mieszkańców, bo my płacimy za ten bałagan tymi właśnie podwyżkami. I te podwyżki mnie najbardziej niepokoją, bo one są pokłosiem tej wojny w Platformie Obywatelskiej. Więc może wystarczy tej wojenki.